Jak mówią dane epidemiologiczne, w Polsce na przewlekłą chorobę nerek cierpi ponad cztery i pół miliona mieszkańców. Częstość występowania przewlekłej choroby nerek rośnie wraz z wiekiem, stanowiąc trzynaście procent populacji osób dorosłych. Przez przewlekłą chorobę nerek rozumiemy przewlekły, złożony proces chorobowy, który charakteryzuje się postępującym i nieodwracalnym ubytkiem funkcji nerek. Poza leczeniem farmakologicznym, bardzo ważnym elementem w leczeniu przewlekłej choroby nerek jest terapia żywieniowa. Celem leczenia dietetycznego jest ograniczenie spożycia składników pokarmowych w diecie obciążających nerki i tym samym zmniejszających powstawanie toksycznych produktów przemiany materii.
Znaczenie diety niskobiałkowej dla pacjentów w okresie predializacyjnym jest nie do przecenienia. Największa wartość stosowania tej diety jest taka, że możemy odsunąć czas do dializy, a dializa jest oczywiście procedurą ratującą życie, jest w pewnych momentach w sytuacji progresji choroby nerek niezbędna i nie należy też panikować przed dializą, ani się jej nadmiernie obawiać. Natomiast jeżeli można tej dializy uniknąć albo przesunąć ją w czasie, jest to z dużą korzyścią dla pacjenta. Część pacjentów również ma pewne opory. Chciałoby na przykład być kwalifikowanym do przeszczepienia wyprzedzającego, więc stosowanie diety niskobiałkowej to umożliwia, dlatego że odsuwa w czasie konieczność podjęcia leczenia nerkozastępczego. Mamy wtedy czas, my lekarze i pacjenci też mają czas na przygotowanie się, dlatego że ilość badań, która jest potrzebna, żeby się przygotować do przeszczepienia nerki, jest bardzo duża. W sytuacji, kiedy pacjent nie kwalifikuje się z różnych powodów do programu lekowego, lekarze muszą pamiętać o tym, że jest możliwość wystawienia recepty na ketoanalogię aminokwasów. Tylko wtedy, kiedy pacjent będzie miał wybór, czy po prostu bierze udział w programie i ma możliwość zakwalifikowania się, lub czy jest w stanie zapłacić za to leczenie, spowoduje, że będzie to bardziej dostępne, a to działa z wielką korzyścią dla pacjentów wtedy, kiedy już jesteśmy w okresie czwartej fazy, piątej fazy przewlekłej choroby nerek, musimy rzeczywiście ograniczyć białko w diecie.
Dieta z ograniczeniem spożycia białka, czyli dieta niskobiałkowa, która ma nie doprowadzić do wyniszczenia chorego, powinna być suplementowana o ketoanalogi aminokwasów. Ketoanalogi aminokwasów są to niezbędne aminokwasy, które należy dostarczyć organizmowi choremu z przewlekłą chorobą nerek, pozbawione azotu, i te aminokwasy są substratem do produkcji białka w organizmie, a białko jest podstawowym budulcem mięśni W związku z tym zapobiegają wyniszczeniu mięśni i wyniszczeniu organizmu. W moim oddziale pierwszą pacjentką, która była włączona w lipcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, jest w programie do chwili obecnej, czyli przez te kilka lat chora pozostaje stabilna, wyrównana metabolicznie, a co najważniejsze, nie wymaga dializ.
Jeżeli udałoby się usprawnić, uprościć procedurę kwalifikacji, później rozrzedzić kontrolę, sprawić, żeby pacjenci mieli lepszy dostęp do dietetyków, ten program może osiągnąć sukces.